Witajcie w środowy poranek. Witam Cię i mówię, dobrze, że jesteś, dobrze, że trwasz na modlitwie. A dzisiaj o trwaniu właśnie, o trwaniu w Chrystusie chcę Ci zaproponować Ewangelię z dnia. To piętnasty rozdział Ewangelii według świętego Jana, werset od pierwszego do ósmego. Przypominam, że link do, do fragmentu znajdziecie pod filmikiem na YouTubie, na stronie parafialnej, ale też wydrukowane teksty czekają na Was na stojaku w przedsionku naszego kościoła z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Skłania mnie dzisiejsza Ewangelia, dzisiejsze słowa Chrystusa do refleksji właśnie nad trwaniem, bo też to słowo przewija się oj, chyba około dziesięciu razy w tym krótkim fragmencie Ewangelii. Trwanie jako coś takiego bardzo stabilnego, trwanie jako postawa, jako wybór, jako decyzja, wytrwałe trwanie. I yy, chcę dzisiaj właśnie pochylić się, pochylam się od samego rana, rozważając ten fragment Ewangelii, nad właśnie kwestią mojej wytrwałości w trwaniu przy Chrystusie.
Mówimy, chrześcijanin to człowiek, który jest utwierdzony w Chrystusie, który ma głęboką świadomość jedności z Jezusem, jak ta winna latorośl jedności z winnym krzewem. Dlatego chcę wołać dzisiaj na modlitwie i do takiej modlitwy skłania mnie dzisiejsza Ewangelia. Panie, chcę trwać przy Tobie, chcę trwać w Tobie, wytrwale trwać. I, i, i moi drodzy, to, to mm, tego trwania nie może w nas zanegować grzech. Pomimo grzechu, z którym oczywiście chcę walczyć jak najszybciej, jak najmocniej, zdecydowanie i mocno, ale chcę mieć nieustanną świadomość mojego trwania w Chrystusie, w kogo jestem wszczepiony, kto jest moim fundamentem, z kim przeżywam swoje życie w jedności. A więc chcę i wierzę, że Pan Jezus dzisiaj swoim słowem i na modlitwie chce nas umocnić w trwaniu, umocnić w takiej świadomości przeżywania swojego życia w łączności, w zjednoczeniu, w jedności z sobą. Nasze życie w jedności z Jezusem. Trwanie jako postawa, postawa, którą chcę ponawiać nieustannie, do której nieustannie chcę wracać. Tak, która chce, żeby była we mnie coraz mocniejsza, ta, ta, ta świadomość trwania, świadomość trwania Pana, w Pana Jezusa w trwaniu, w całym tym słowie jest coś właśnie takiego bardzo stałego, stabilnego. I jako chrześcijanin kimś takim mam być i nie mogę pozwolić, by zły przez grzech to we mnie zanegował. Wiem, na kim jestem zbudowany, wiem, kto jest fundamentem. Jezus Chrystus, i chcę wytrwale trwać w moim Panu i Zbawicielu. Życzę Ci dobrej Bożej, owocnej modlitwy, dobrego, Bożego, błogosławionego dnia.